Dun, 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 dun. Lecę z piłką, piłką. Nie zatrzymuję się, bo lecę sam na sam z bramkarzem, robię rainbowa nad nim. Lecę z piłką, piłką, piłką. Piłka mnie nie zatrzyma, bo ja ją zatrzymam, mogę zatrzymać i dać do tyłu. Lecę z piłką sam na sam, robię rainbowa nad bramkarzem, strzelam faul, rzut karny, trafiam, zawsze jest gol. Bum, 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 bum. Lecę z piłką, lecę z piłką, z piłką, z piłką, z piłką. Się nie zatrzymuję, rainbowa, triki. Wszystkie triki robię, cyk, cyk. Wszystkich tu okiwuję, lecę sam na sam. Uwaga, strzelam, gol! Jest gol! Gol! Wszyscy się cieszą. Chodzę na ławkę, mówię trenerowi, mogę jeszcze chwilę pograć? Nie, trener mówi nie. No to nie wchodzę na boisko. Lecę z piłką, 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 z piłką. Lecę z piłką i się nie zatrzymuję, bo tu się nie zatrzymuję. Taka piłka katarówka najlepsza jest, bo jest twarda, mo- super lata, można nią se podbić, a nie takim flakiem, bo taka piłka katarówka najlepsza jest.